A więc, jeśli kiedykolwiek miałeś do czynienia z Hiszpanką, wiesz, że grają w innej lidze. Są ogniem, są charakterem, są tą idealną równowagą między pasją a pewnością siebie. Ale oczywiście nikt ci nie powie, że za tą urodą i tym akcentem, który topi serca, kryją się smakowite sekrety. Dzisiaj, mój drogi przyjacielu, przynoszę ci najbardziej pikantne, intrygujące i zaskakujące fakty o Hiszpankach. Więc rozluźnij się, nalej sobie kieliszek wina, bo robi się gorąco. Hiszpański akcent uzależniający i zabójczy. Nie ma co dyskutować. Hiszpański akcent ma coś, czego nie da się wyjaśnić, ale co totalnie wciąga. Ale uwaga, nie każdy brzmi tak samo. Andaluzyjski, swobodny, zabawny, brzmi, jakby cały czas z tobą flirtowali. Madrileński, szybki, z odrobiną zadziorności, uwaga, może być śmiertelnie skuteczny. Kataloński ma w sobie coś tajemniczego, a dobrze użyty to czyste szaleństwo. Galicyjski, spokojny, ale z nutką słodyczy, która może stopić serce. I uwierz mi, jeśli Hiszpanka szepnie ci coś do ucha w swoim naturalnym akcencie, to, co wydarzy się później, przejdzie do historii. Flirt z Hiszpanką? Lepiej się przygotuj. Hiszpanki nie bawią się w gierki typu jestem nieśmiała. Jeśli im się podobasz, dadzą ci to odczuć. Ale uważaj, bo mogą cię również nieźle spocić. Tutaj flirt to inny poziom. To połączenie droczenia się, testowania i subtelnej gry psychologicznej. Nie spodziewaj się, och, jesteś taki przystojny. Nie, nie, nie. Raczej dostaniesz, no dobra, ale bez przesady. Wszystko przy tym spojrzeniu, które mówi, ale i tak mnie fascynujesz. Więc jeśli chcesz zdobyć Hiszpankę, przygotuj się na pojedynek inteligencji. Tylko najbardziej sprytni wygrywają.
Hiszpanki uwodzą spojrzeniem. Słuchaj, bracie, Hiszpanki nie potrzebują słów. Wystarczy jedno spojrzenie. Jeśli patrzy długo i intensywnie, analizuje cię. Jeśli zerknie szybko i uśmiechnie się kącikiem ust, interesuje się tobą. Jeśli spojrzenie, uniesiona brew i lekki uśmiech, bracie, to czyste niebezpieczeństwo. I jeśli masz odwagę, żeby podtrzymać ten wzrok, zobaczymy, czy masz to, czego potrzeba. Hiszpanki i wino. Więcej niż napój. Hiszpanki mają prawdziwy romans z winem. Nie chodzi tylko o smak. To wymówka do długich rozmów, intensywnych spojrzeń i tego, co dzieje się później. Mówią, że po trzech kieliszkach wina rozmowy stają się głębsze, spojrzenia bardziej szczere, a usta, no cóż, chyba wiesz, dokąd to zmierza. Jeśli spotykasz się z Hiszpanką, dowiedz się czegoś o winie. Nie musisz być ekspertem, ale jeśli odróżnisz Rioja od Ribera del Duero, zdobywasz punkty. Słowa klucze. Jeśli to słyszysz, bądź czujny. To ci może uratować życie. No sé, ya veremos. To prawdopodobnie zakamuflowane tak. Vale, como tu quieras. Nie wpadnij w pułapkę. To nie znaczy, że jest okej. Interesante. Bracie, właśnie cię testują. Hiszpanki operują na wyższym poziomie komunikacji, więc albo nauczysz się czytać między wierszami, albo powodzenia. Jeśli słyszysz te imiona, przygotuj się na intensywne doznania. Lucia, anielska twarz, ale czyste szaleństwo w środku. Laura, słodka, ale ma w sobie diabelską nutkę, która jest śmiertelnie pociągająca. Marta, inteligentna, sarkastyczna i niebezpiecznie nieodparta. Carmen, elegancka, ale w środku ukrywa coś bardzo niegrzecznego. Jeśli spotkasz Lucię lub Martę, lepiej się módl.
Jak zdobyć Hiszpankę? Oto święte zasady. Chcesz zwrócić jej uwagę? Zapamiętaj te zasady. Bądź bezpośredni, ale z klasą. Żadne tanie teksty. Tu liczy się oryginalność. Rozśmiesz ją. Humor to sekretny klucz do jej serca. Miej coś do powiedzenia. Hiszpanki uwielbiają długie rozmowy, więc bądź gotowy na debatę o wszystkim. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Jeśli Hiszpanka wyczuje fałsz, wymaże cię z pamięci. Najważniejsze, wszystko zależy od twojej postawy. Jeśli wchodzisz z wahaniem, lepiej nie wchodź wcale. I tak oto odkryliśmy kilka z najbardziej soczystych sekretów Hiszpanek. Teraz powiedz mi, który z tych faktów najbardziej cię zaskoczył? Daj znać w komentarzach. Jeśli podobał ci się ten film, wiesz, co robić. Subskrybuj, zostaw lajka i włącz dzwoneczek, bo tu dalej odkrywamy prawdy, których nikt inny nie odważa się powiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Ciao, ciao!